Widza Skrzydlaty Chłopiec, część druga, 11:35.
Dziej się wola Boża. Lecimy.
Studio Sport i Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym, 13:35. Studio Sport.
Nie będzie chciała iść do szpitala.
W Kamiennym Kręgu.
Ale nie może tu zostać.
15:35.
Niech Joanna zaniesie jej ubranie. Zaraz do niej przyjdę. Chcę, żebym powiedział mecenasowi, że to nie rak, tylko wrzód.
Czy można mieć radość życia? Uśmiech na twarzy?
Monidło, film według scenariusza Jana Himilsbacha w programie Gdzie są taśmy z tamtych lat?
No niech pan popatrzy, całą siłą woli usiłuje się uśmiechnąć. O. Nie da rady. O. Kąciki ust same opadają mi na dół.
Godzina 18.
A mnie wyczuwa.
Mamo, uspokój się, przestań się wreszcie znęcać nad sobą.
Tylko Manhattan,
Nie mogę już na to patrzeć.
Ja pracuję, Angeliko.
25.
Na razie wrzeszczysz, a przedtem zgrzytałaś zębami.
Muszę znaleźć jakiś pomysł! Całkiem nowy pomysł na moje pismo, a na razie wiem tylko, czego w nim nie powinno być. Te wszystkie pisma nie sprzedają marzeń. Sprzedają stresy, sprzedają gorycz, rozczarowanie, po prostu poczucie klęski.
Madzia jak kopciuszek została zauważona przez księcia z bajki.
Magdalena z Kossaków, odcinek pod tytułem Lilka, 21.
I ku zazdrości wszystkich pań z dyplomacji dwukrotnie została przez niego zaproszona do tańca.
Tak biegały w Seulu najszybsze kobiety świata, a o 21:15 w Studiu Sport halowe Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce. Studio Sport, 21:15.